Serwus, to będzie dobry wszystkich bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj jest ze mną Tościk oraz Deyv.
No siema.
Pozdrawiam serdecznie.
<laughs> Słuchajcie, no jak przekupiony?
Witam was. Zostałem przekupiony na ten odcinek. Mam nadzieję, że ta tabliczka czekolady będzie mi dana, co się umówiliśmy.
Tam. Tak.
Ta, plus jeden, plus jeden właśnie.
Dobra. <clears throat> No właśnie, właśnie, mam nadzieję.
Kurde, czekaj, bo siedzę koło... On jest brudny.
A, no, dobra, no nieważne.
A co będziemy robić?
W każdym razie, słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, ponieważ dzisiejszy odcinek będzie naprawdę mega fajny i subskrypcję też na moim kanale, na kanale Tosta, Dave'a, wiadomo, ponieważ dzisiaj, słuchajcie, gramy ogólnie w tabliczki. W sensie jakby...
Ziu, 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 ziu. <laughs> Widzisz przez ognisko, normalnie.
Będzie... <laughs> Kiedy skaczesz...
Palę se girę.
Nie, nie, nie spal się, bo będziesz tak jak Deyv. No, więc tak, ogólnie to słuchajcie, mamy parę <laughs> pytań.
Dobra, dobra, no kontynuuj.
No Deyv, chodź tutaj, no. Co ty robisz?
Walę was. Nie, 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 ja...
Ale musisz, ja ci tłumaczę teraz grę.
Nie, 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 ja...
Ale Deyv, nie odpływaj.
Pali mnie to.
Idziesz się umyć?
Ja... Nienawidzę was, nienawidzę was.
No ale wracaj, bo mamy tutaj super grę.
I właśnie za te wszystkie słowa wszyscy pożałujecie. I ty, i ty pożałujecie, pożałujesz.
Mamy grę. Mamy grę. Słuchaj tą grę. To jest taka dobra gra, słuchaj, będziemy mieć pytania, no nie? Na przykład, kto coś tam najwięcej robi razy, no nie? No bo nie wiem, no cokolwiek, po prostu kto. I będziemy musieli odpowiedzieć kto, no nie? Ja, ty czy Tościk, czaisz?
Ała!
Tościk, przestań, co ty robisz?
Czekaj, bo se tyłek przypalam leciutko. No
Robisz to
Okej.
eee!
50 raz, to już jest nudne. Siadaj na...
Dobra, no ale czy my możemy już rozpocząć?
To chce być chrupiący. Dobra, tak, możemy już rozpocząć, więc macie tabliczki przygotowane, co nie?
Tak, mamy.
Dobra, i tak, możecie za sobą pisać niki.
Nie mam.
<laughs>
Czemu za sobą?
Ja taki żart.
No nie wiem, gdziekolwiek, no gdzie innej chcesz postawić tabliczkę.
Ja tu stanę, nie muszę siedzieć.
Dobra, dobra, no to ja też tutaj stanę.
A ty, aha, ale ty lepiej nie wstawaj, bo jak każdy twój ruch to smród.
No lepiej tutaj zostań, lepiej tutaj zostań. <laughs>
Nie, nie chcę.
Ale się ciągnie za nim zielony dym.
O fuj.
<chuckles>
<laughs>
Co? Jaki zielony dym?
Dobra, chodź Dawid, chodź Dawid. Aha, jeszcze chciałam powiedzieć wam, zapomniałam dodać, że jak bijecie 100 tysięcy na TikToku do końca grudnia, to będzie konkurs, więc wbijajcie. No, także słuchajcie, jesteście gotowi na pierwsze pytanie?
Tak, jestem zdecydowanie gotowy.
To jest pytanie, to jest bardzo ciekawe pytanie, czyli kto się najlepiej uczy z nas trzech?
A ty też odpowiadasz?
Ja też odpowiadam, tak, ja odpowiadam na wszystkie pytania.
Dobra.
Znaczy, to są oczywiście pytania przygotowane przez moich ludzi, nie? No ale to miało być dobre odpowiedzi, a nie złe odpowiedzi.
No, pokczam.
Daj ma kurde same dwóje z wszystkiego.
No! No i się zgadza. No i się zgadza wszystko.
A ty, ale i patrz, co ona napisała.
No.
No jestem
Co?
Siebie napisała.
najmądrzejsza przecież. No jest najmądrzejsza.
Ja nie mogę.
Boże święte, jakie kłamstwa, jak kłamie Milky.
A wiecie, co jest najsmutniejsze?
Ja.
Wiecie, co jest najsmutniejsze?
Ale narcystyczna jest, nie?
Że nikt... Ale powiem... No ej, a Deyv też dał sam siebie.
No.
No ale on odpowiedział prawdę, a ty zmyślasz.
No ja też przecież...
<chuckles>
Dobra, to jest... Dobra, widzę, że to będzie, słuchajcie. W dzisiejszym odcinku ogółem będzie... Chłopaki będą kłamać, ja będę mówić prawdę.
No nieprawda, nie uczę się.
Okej, kolejne pytanie.
Ja się uczę dobrze w życiu.
Słuchajcie, kolejne pytanie.
No właśnie.
Kto pierwszy z nas poszedłby do więzienia?
No kurde. No dobrze, dobrze, Dave, Dave, zdecydowanie.
Dlaczego dałaś mnie? Dlaczego dałaś?
No.
Ja myślałem, że to będzie taki family friendly, że każdy do siebie. Ale jesteście, kurde, masakra.
No ale no, prawdę mamy mówić, tak? No a widzę, że Filip tutaj...
No to dlaczego uważasz?
Czemu ty dałeś mnie w ogóle, Filip?
Nie.
O co chodzi?
A ściśle tajne łamane przez zrobię sobie kółka na ognisku.
<clears throat> Dobra, no a ty dlaczego dałaś mnie?
Aha.
Halo?
No bo uważam, że ty poszedłbyś do więzienia za swoje pomysły.
No, bo co? Bo co? Za moje pomysły.
I za to, że śmierdzisz!
Bo jesteś brudny, no.
Ja. No za więzienie akurat takich lubię.
Na 100% to jest to.
Dobra.
Dobra, kolejne pytanie. Uwaga, uwaga.
Tylko to pytanie było niesprecyzowane, bo nie chodziło jej o więzienie, tylko o izbę wytrzeźwień, bo jesteś brudny.
Kto? <laughs>
No, dobrze, dobrze. Zobaczymy za niedługo, jak się zemszczę.
Chodziło o odwyk. Dobra,
Nie, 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 bo to nie jest śmieszne. Widzowie, oni się śmieją, ale ja mam poważny problem, a oni mnie ciągle wyśmiewają.
to nie jest nawet... Dobra.
I taka jest prawda, widzowie wiedzą, jaki mam poważny problem. Oni ci napiszą w komentarzu o tym.
Dobrze, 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 dobrze,
Prawda jest taka,
Dobrze, dobrze, zjedz sobie ziemniaka.
dobrze.
że wyśmiewacie rzeczy, które nie są śmieszne i kiedyś wam się to odbije.
Aha, ciekawe.
I
Okej,
Dobrze,
to
dobrze.
kolejne
zbierają się dowody.
Kolejne pytanie, tak?
pytanko poproszę.
Uwaga, to jest dobre pytanie. Kto ma największe powodzenie u płci przeciwnej? <laughs> Ja tylko ja dam siebie. <laughs>
Boże, jaki narcyz jest.
<laughs> Ale Dawid, piątka, piątka.
Piona, byku.
No ale...
Piona.
Jakim cudem, no?
Masakra, jaki narcyzm.
No, no nie, nie mam największe powodzenie. Ja uważam, że ja mam tutaj rację w tym odcinku. Ja jestem najmądrzejsza w końcu.
Aha, dobrze.
Nie masz, nie masz, nie masz.
Ja zdałam test na mądrości wczoraj?
Nie masz,
Zdałam?
Ale
nie.
Właśnie,
Ale nie, to
to jest...
właśnie.
oszukiwałaś. Zresztą,
Czekaj, czekaj. Jesteś w stanie jakoś zmienić nick na Milki Narcyzm?
No.
wiesz co, dałoby się to zrobić, ale musiałbym tutaj w komendzie poszpilać.
I tak dalej?
To jest nawet
Ale
No, to może później.
nieśmieszne.
dobra, grajmy, ale nie,
Dobra,
Na next odcinek.
nie, nie. W chwili obecnej to <chuckles> wątpię.
dobra, dobra. Kolejne pytanie. Kto jest najbardziej oszczędny? Zobaczymy.
Nie wiem, jeżeli dacie kogoś innego, to to jest naprawdę nieuczciwe. Naprawdę.
No dobrze, dobrze, dobrze. Zobaczymy, co tutaj to ci kmini.
Ja palę.
<laughs> A widzisz?
Nie, nie.
A widzisz, a dałam ciebie.
<clears throat> No i to jest prawda.
A? No.
Jestem najbardziej oszczędnym człowiekiem ze wszystkich.
Też tak uważam.
Ty rozwalasz pieniądze na takie, ty...
A ile wydałeś w poprzednim miesiącu?
Dobrze, Jezus święty. Chłopie, a ile masz na koncie? Nie, nie będziemy w ogóle dyskutować na ten temat.
<laughs> Dobra, kto ma najwięcej na koncie? <laughs> Nie no, żartuję, żartuję, nie ma takiego pytania.
Ja, elo. Jestem najbardziej oszczędny.
Tutaj nie przewidujemy takich pytań. Kolejne pytanie to jest, kto wydaje najwięcej pieniędzy na ubrania?
No, to jest proste akurat.
No, to jest bardzo proste.
Więc to nie mogło być innej odpowiedzi. Chociaż nad Wilsonem bym też polemizował.
<laughs> To jest tylko jedna prawidłowa odpowiedź tak naprawdę. Dobra, dobra, to kolejne pytanie. Uwaga, jesteście gotowi? Bo to jest super pytanie.
Ale ja nad Wilsonem bym się też wtedy zastanowił, bym też dał.
To jest moje ulubione pytanie. To jest moje ulubione pytanie. Kto jest najwredniejszy?
O.
Tu nie ma po prostu innej... No widzicie, mówiłam wam, słuchajcie, mówiłam wam.
No nie ma innej odpowiedzi,
No
No nie, nie ma
niestety.
i no, ale nie można dać
innej... No nie,
Nie ma innej
dwóch.
to jest...
odpowiedzi.
Nie można dać dwóch.
Davey Szczypson, wy cały czas mówicie, że jestem
Nie można.
Ale
gruba.
Cały czas.
No i co z tego, ale to nie jest <unintelligible> tylko prawdziwe.
No i to nie jest prawda nawet, nie
<chuckles>
Czekaj, ale to nie są wyzwiska, tylko stwierdzamy fakty, okej?
jesteście wredni.
To jest prawda.
<laughs> To jest
No właśnie.
Nie jest prawda.
fakt, nie?
Nieprawda.
News wiadomości.
A chcesz się... Idziemy się zważyć? <laughs> Idziemy się zważyć? Chcecie się zważyć?
Zważyć? Chcesz się zważyć, ale przedostaniesz numer telefonu.
Tak. Ważenie.
Nie masz jeszcze kompleksu przez to?
Ważenie.
Ale odsuń się ode mnie, podobno jestem brudny.
O nie, fuj, fuj. O, fuj, fuj. No, zapomniałam sobie o tym.
No, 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 no.
Sorry, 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 przepraszam.
Tam trzymaj dystans. Nie, nie dla...
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
No, no, no.
Dobra, uwaga. Jest czas na kolejne pytanko.
No, zobaczymy za niedługo. Zobaczymy za niedługo.
Kto najlepiej gra w Minecrafta?
Zobaczymy za niedługo.
To jest ciężkie pytanie w sumie. Dobra. <laughs>
Buson, nie.
<laughs>
Chciałam powiedzieć, że jesteście wredni, bo w ogóle mnie nie uwzględniacie w tym zestawieniu. Wiecie co, ja chciałam powiedzieć, że ja też tutaj jestem.
Jak nie? Przed chwilą się uwzględniliśmy w poprzednim pytaniu.
Jak nie najwięcej ciuchy wygrałaś. Kto wydaje najwięcej ciuchy, wygrałaś to
<laughs>
To są same negatywne rzeczy, są po prostu przykro.
zestawienie.
Wiecie co, ja nie wiem, ja nie wiem, czy ja powinnam tutaj w ogóle...
Ale jaki mamy wpływ na to, co ty robisz? No.
Nie, właśnie.
To jest
<chuckles>
Chciałeś, żebyśmy mówili prawdę, ja nie rozumiem, o co ci chodzi.
naprawdę... Dobra. Kto najwięcej czasu spędza na TikToku?
No Jezus, no ale to jest...
Muszę podbudować siebie, tak?
No to jest same pytanie akurat.
Ja tutaj muszę podbudować, ja po prostu chcę wiedzieć, że tutaj jestem, tak?
No ale to nie jest podbudowanie tylko, ale to nie jest podbudowanie siebie, tylko bardziej bym powiedział, że to jest negatyw tutaj, nie wiem.
Ale...
Jak to negatyw?
No, też mi się tak wydaje.
No to no właśnie, no właśnie.
Marnujesz czas na TikToki. No.
Zamiast się uczyć, ty kurde.
Nieprawda. Ja po
Tak, zamiast się uczyć
Zamiast nie wiem, w szkole.
prostu zdobywam marzenie na TikToku, próbuję wbić 100 tysięcy.
życia. I później się zastanawiasz, dlaczego na tablicy jest napisane, że Dave się najlepiej uczy. Bo on nie marnuje czasu na głupoty.
No ale no, Dave się wczoraj nie uczy, on nawet nie wie, jaka jest liczba pi.
No bo ja się uczę życia, a nie TikToka. Nie, bo ja się...
Wiesz, co on powiedział?
Ale 3,14.
Że liczba pi to jest 6,14.
No, widzisz?
3,14 i spadaj. A tamto to
Powiedział.
6,14, słyszałeś?
było dla żartów.
6...
No a co?
Boże, to była ironia, widzisz? Nie skumałaś ironii.
3,14, geniusz, urodzony geniusz.
<laughs> Ja nie mogę.
Ja na niego patrzę, to mówię, no Einsteina drugiego widzę, no.
Nie skumałaś Dzięki, Bułson, ja też.
No jasne, gdzie? W którym miejscu? W tej smole?
Boże, dobrze, zobaczymy tą smołę za niedługo.
No, pod tymi warstwami
Nie,
Możemy w ogóle...
brudu kryje się niesamowita inteligencja.
nie, widzowie, nie. Tam.
Nie
Mhm.
Nie, ja nie biorę już udziału w tym
rozumiesz tego.
Mhm.
odcinku.
No, <laughs> Dave.
Ja go totalnie rozumiem. Ja biorę udział, bo jeszcze nie obraziłaś mnie. Ale ja go totalnie rozumiem, jego decyzję.
Aha. Aha. No ale Dave, no kurde, dlaczego ty idziesz?
Wszyscy się przekonacie za niedługo. Wszyscy zobaczycie, że to nie były żarty. Wszyscy się dowiecie, ale to jest, no.
Mhm. O, ja wiem teraz, jakie dam pytanie. Ja wiem, jakie dam pytanie. Kto jest najsmutniejszy na Palionowie?
Dobrze.
Proszę. Proszę, proszę. A wiecie dlaczego? Wiecie dlaczego? Bo właśnie tak mnie traktujecie cały czas. Ja po prostu... Ja nie wiem, co mam robić, nie?
Nie, myślę, że nie będzie.
Po prostu cały czas mnie wyzywacie, omijacie mnie. Ja nie wiem po prostu. Mówicie, że jestem gruba, rozumiecie? To po prostu na moją psychę wjeżdżacie.
<clears throat> Nie, nie wydaje mi się, żeby to chodziło o to. Ale
Tak, wydaje mi się, że bzdury gada. <laughs>
nie, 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 to na pewno nie.
Dobra.
Powiedz mi, czekaj, ja też mam pytanie.
Dobra.
Kto największe głupoty gada?
O. Dobrze, ja dam tak, bo w sumie...
To...
Ale co ty?
<laughs> Zgadzamy się, zgadzamy się, Dave.
Ale żeby kłamać aż tak?
Wiesz co, Buson, ja już tutaj nie będę, ja nie będę już się pogrążał, bo widzowie jeszcze znienawidzą.
Nie no, masakra po prostu. Dobra, kolejne pytanie. Kto jest najbardziej romantyczny?
To jest dobre pytanie. No. <laughs> Aha, Deyv, jak mogłeś go dać? Czy ja o czymś nie wiem?
Co? No ale mi nie chodziło, ale nie, no ja po prostu uwzględniam romantyczność tym, co było kiedyś.
Powiem wam, ja dowiaduję się teraz tutaj dziwnych rzeczy.
Ja nie mówię, że...
Ja jestem w szoku.
Boże święty, a kogo miałem dać?
Jestem w szoku.
Ciebie? No bez jaj.
No nie wiem, no na przykład...
Ale dlaczego miałem dać ciebie tylko dlatego, że jesteś...
No ja romantycznie wiersze piszę na przykład.
No ja nie słyszałem żadnego jeszcze wiersza twojego.
No widzisz, no właśnie, właśnie, właśnie. Taki jesteś właśnie.
Co ty piszesz?
Romantyczne wiersze.
Nie, ja też piszę wiersze, jakoś mnie...
Jezu, a ja to jeszcze ubieram w melodię, ja piosenkę przecież napisałem dla niej.
Nawet dwie.
No właśnie, no nie, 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 bo no ale...
No, widzisz, no, no i co? Kurczę.
Dobra, dobra. Kto?
A Deyv jest romantyczny, bo po prostu
No w sumie nie wiem.
<laughs> Bo po prostu jest sobą, ma tutaj piękny
jest z tobą.
No ja jestem szczery, tak. Nie, już nie, dobra, za te słowa ci zaraz łeb utnę.
smołę. Ej, ja nie wiem czemu. Czy wy też, jak mówicie o smole, to macie na myśli smalec? Ja nie wiem czemu, ale mi się cały czas chce mówić smalec zamiast
Nie, ja myślę, że o raperze.
To nieźle.
smoła.
No i ty się dziwisz, że my mówimy, że jesteś gruba.
No i jaki to ma związek w ogóle?
<laughs> Bo smalec jest tłusty.
Że bardzo, no właśnie. Dobra, dawaj następne pytanie.
Ja nie mogę, to jest...
Bo czas mojego życia jako człowiek się kończy.
Kto jest najlepszym youtuberem?
O.
O, sprawa.
Prosta sprawa.
O, ale tu żeś teraz wjechał.
<laughs> O, no.
Ja myślałem, że my się zgadzamy, a tu widzisz, jak żeś zdradził teraz.
<laughs> Co?
Pięknie.
Wszyscy na mnie! PogChamp, widzowie.
No taka jest prawda, no kurde, no cóż tutaj mówić, tak?
Nie no, przepraszam, bo chciałem dać ciebie, ale wiesz co, ale stwierdziłem, że ty dasz siebie.
Aha, i nie chciałeś dać mi, ej, no w ogóle ja jestem po prostu zażenowana tą sytuacją całą.
Bo tam miałeś przerwę. Nie bierzemy pod uwagę tych, co robią przerwy.
No właśnie, przecież ty miałeś przerwę, ty, no i właśnie, no i tutaj.
Musisz sobie na nowo uzbierać, prawda, zdanie na swój temat.
No właśnie, tutaj reputację, no właśnie.
Ja miałam przerwę, bo się uczyłam i nawet za to nie dostałam
Właśnie, reputacja. Ta,
A,
punkcika.
ta.
uczyła.
No bo
<laughs> Uczyła.
Nawet za to po prostu, no.
widocznie słabo się uczyłaś.
Nie, nie, a jaką masz średnią z historii? Pochwal się, koleżanko sympatyczna.
2,64.
O, no jeny.
Ale nauka była robiona. Nie, masakra.
Jezu.
Ale to jest, ale wychodzi mi
Wiesz, co ci powiem?
Dlatego, no.
3, więc nie wiem, o co ci chodzi.
Ta.
A jaką masz średnią z rosyjskiego?
Nie,
Masz 5, 5, nawet nie wiem ile, ale powyżej 5 masz, co?
Ale ja nie mamy rosyjskiego.
No właśnie, no. O, bo wy nawet nie chodzicie po prostu.
mam nawet 10, bo się nie uczę rosyjskiego.
Ja masz 10. 10, <laughs> kiedy średnia 10. Super, naprawdę super.
Mam nawet 30, jakbyś chciała wiedzieć.
Mhm.
Nie uczę się rosyjskiego, nie.
Z matmy, 30 z matmy, jedynek.
To jest strata czasu rosyjski. I tak nigdy nie pojedziesz do Rosji. Widzowie, ja się uczę życia, ja się
Aha, skreślasz moje marzenia? Kolejne pytanie, kto skreśla marzenia?
twoim marzeniem jest...
Kto skreśla marzenia?
Co? Ja, jakie pytanie?
Kto skreśla marzenia?
To skreśla marzenia.
Czemu, Tościk? Czemu? Jak ty napiszesz mnie Deyv?
<clears throat>
Deyv, Deyv, Deyv. I on cię najlepiej uczy. Nawet nie umie się podpisać na tabliczce. Napisał Dełów.
<laughs> Jezus święty, o co ci chodzi?
Dobra, wiecie co? Ja mam dość. Ja już nie mogę. To jest koniec.
No spoko, pozdro.
Pozdro. Dzięki za grę. Wiecie co?
No, dobra.
Już to był ostatni raz. Dzięki.
Zdrawstwujcie.
Dzięki, dzięki. Nawet nie zdrawstwujcie, tylko das widania.
O.
Wiecie co?
Dobra, no.
To był ostatni odcinek.
Za te wszystkie wyzwiska wszyscy dostaniecie kiedyś. Jezu, w tym jeszcze tygodniu.
Mhm. Mhm.
Dobrze. Słuchajcie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie łapkę w górę, ale nie zostawiajcie, bo ja już po prostu nie chcę. Po tym, co dzisiaj usłyszałam i widziałam, to nie dziękuję, ale widzimy się już jutro o godzinie 18:30. Pamiętajcie, żeby na Instagrama, na TikToka, łapkę w górę zostawić, komentarz napisać i subskrypcję zostawić również na moim kanale. My się widzimy później. Ała! Trzymajcie się i cześć!